Ten konkurs służy docenianiu tych, którzy zmieniają Polskę pozamiejską, tę Polskę, jak to się czasami mówi, z dala od dużych miast, prawda? Wójtowie to jest taka grupa ludzi, którzy sprawiają, iż w wioskach są wodociągi, są równe chodniki, świecą latarnie. To są takie sprawy dla mieszkańców małych miejscowości bardzo ważne i czasami tych wójtów się nie docenia.
Witamy Państwa bardzo gorąco.
Dziś spotkaliśmy się tutaj, aby wyróżnić najlepszych z najlepszych. Sześcioosobowa kapituła, która spośród wszystkich zgłoszonych kandydatów wybrała zaledwie dziesiątkę. No i właśnie ta dziesiątka przeszła do etapu trzeciego.
I w tym trzecim etapie widzowie programu Pierwszego Telewizji Polskiej w głosowaniu SMS-owym mieli okazję ocenić, który ich zdaniem z tych wójtów, którzy są prezentowani, jest tym wójtem najlepszym. Wiemy już, przynajmniej niektórzy z nas, jakie są wyniki i wiemy, kto tym wójtem roku został.
Ta dziesiątka finalistów, którą za chwilę Państwu zaprezentujemy, walczyła rzeczywiście w bardzo zaciętym boju. Sprawdźmy w takim razie, czym sobie zasłużyli na to, by dostać się do zaszczytnego grona 10 finalistów konkursu na Wójta roku 2010. Oto krótka prezentacja, która prezentuje sylwetki oraz dokonania naszych finalistów.
Funkcję wójta gminy Ełk pełni Antoni Polkowski. W ciągu dwóch ostatnich lat wartość tutejszych inwestycji wzrosła o ponad 300%. Co roku oddaje się tu do użytku kilkadziesiąt kilometrów sieci kanalizacyjnej i wodociągowej. Remontuje drogi, szkoły, świetlice, buduje boiska i chodniki. Cała gmina ma dostęp do internetu.
Zapraszamy bardzo gorąco na scenę pana Marka Klarę z gminy Miejsce Piastowe. A panu wójtowi towarzyszy zespół Rogowice.
Kolejnym kandydatem do tego tytułu, zaszczytnego tytułu Wójta Roku, jest pan Sławomir Kopacz, gmina Bieliny, województwo świętokrzyskie.
Zapraszamy na scenę.
Tym razem bez zespołu, więc mogą państwo większe brawa, tak dla zachęty.
Pora poznać kolejną finalistkę. To pani Teresa Stefania Mazurek z gminy Świdnica w województwie dolnośląskim.
Warto dodać, że w tym roku to jedyna kobieta w gronie nominowanych do tytułu Wójta Roku. I zapraszamy kolejnego kandydata do tytułu Wójta Roku, to pan Antoni Polkowski, gmina Ełk, województwo warmińsko-mazurskie. A wraz z nim zespół grający na cymbałach wileńskich, zespół Niezapominajki. Wielkie brawa.
To jest wójt roku.
Czesław Marian Zalewski, gmina Sterdyń, województwo mazowieckie.
Laureat otrzymał żelazną podkowę z różą. To oczywiście symbol szczęścia, a wykonał ją kowal z Wojciechowa, pan Romar Czerniec.
To moje osiągnięcie nie jest, to jest osiągnięcie nas wszystkich, to jest osiągnięcie sposobu organizacji i prowadzenia samorządu. To jest osiągnięcie moich pracowników, moich samorządowców, moich mieszkańców. Bardzo się z nich cieszę, oni się cieszą dzisiaj ze mną.
Jesteście dumni, że macie takiego wójta?
Jesteśmy dumni, jest dobrym gospodarzem, umie gospodarować. Zresztą widać po Sterdyni, jak jest ładnie.
42 lata pracuję w kierowaniu na różnych odcinkach w gminie, natomiast takiej satysfakcji, takiego splendoru nigdy nie doznałem jak dzisiaj. Ta nagroda to nagroda dla całej gminy, to dla moich urzędników, dla naszych samorządowców, dla naszych mieszkańców. To ich praca, to ich radość. Ja tylko byłem troszeczkę koordynatorem tego wszystkiego, bo ktoś musi być.
To jest najpiękniejsza, najprzyjemniejsza praca, bo tam każda droga, każdy Budynek, każde przedszkole, każda remiza, wóz strażacki, to wszystko widać, to cieszy, to służy konkretnym osobom. To, co jest chyba istotą i dzisiaj było przez wielu mówców podkreślane, to wójt musi być przyjacielem mieszkańców. Jeśli traktuje mieszkańców jako swoich, jeśli dla nich pracuje, jeśli umie wyczuć ich oczekiwania i potrzeby, to z pewnością z kadencji na kadencję jego poparcie rośnie i satysfakcja z tego, co robi, także.
Jest to wielki sukces, mój osobisty, ale przede wszystkim mieszkańców gminy, kapituły konkursu, że założyła taką małą wiejską gminę Ełk na Warmii i Mazurach, w części Mazur. I znalazłem się w gronie finalistów, w gronie 10 najlepszych wójtów z Polski. Jest to wielki zaszczyt, wielkie uznanie, nie dla mnie, dla moich mieszkańców.
Nie będę tu, idę dalej, karczmareczko wina nalej, nalej, nalej do puchara, karczmareczko malowana. Nalej, nalej do puchara, karczmareczko malowana. Hej! Dobrze temu jest Jasiowi, co się żenił przy ojcowi. I Jasiowi, i Anieli, tamu serce rozweseli. I Jasiowi, i Anieli, tamu serce rozweseli.